Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie na nowym odcinku z serii na płaskiej mapie. Dzisiaj jest ze mną oczywiście Mindhunter
Siemaneczko.
i jak widzicie, już tam jest rzepak gotowy do zbioru. Uzbieraliśmy pięćdziesiąt tysięcy, ponad pięćdziesiąt tysięcy na nowy kombajn. Jakby nowy, no w sumie prawdopodobnie go i tak będziemy wypożyczać. Ale uzbieraliśmy te pieniądze z miodu, więc no widzicie, że ten miód się opłaca hodować. I tak naprawdę to dzisiaj będą żniwa, które wypożyczyć.
E, wiesz co? Czekaj, ja sobie sprawdzę, jakie tam są ogólnie. I ci powiem. No chyba bym... Czekaj, czy możemy tego Claasa wypożyczyć? Wiesz co, ja bym postawił na Claasa.
Ech.
E, to ty pożycz Claasa, a ja pożyczę header do niego, dobra? Bo on jest tam...
Dobra.
On, on jest tam niewiele większy jak właśnie header u tego wcześniejszego kombajnu.
Dobra.
To ja tutaj ci od razu przyczepę postawię.
Dobra, dziękuję tam ci bardzo. I myślę, że...
No ja chyba będę trawę zaczynał kosić.
I właśnie się ci chciałem powiedzieć, że ty byś zaczął kosić trawę, a ja bym robił żniwa, wszystko pod content, żeby było jak najwięcej wszystkiego, tak naprawdę.
No i plus tysiąc za miód, za miód. O, tutaj ci powiem, że już nawet trawa zarosła.
Jeszcze jest bardzo łatwo za- zarobić z tych miodów, jak będzie przy okazji fabryka, jak, jak będzie można robić ciasto.
To to prawda.
To wtedy myślę, że będzie można bardzo fajnie zarobić.
Też tak myślę. Bo no niestety na tej mapie no automatycznej fabryki no tutaj nie ma, dlatego będziemy musieli po prostu ją sami kupić. Ale myślę, że to się wszystko na luzie uda, jeżeli zarobimy po prostu w przyszłych odcinkach no jednak trochę więcej pieniędzy, no mimo wszystko, no.
Dobra, no to tam widzę, że, potrze- że przenosisz w sumie bardziej kosiarkę.
Bardziej to próbuję ją w ogóle podczepić, bo ona ma jakiś zły środek ciężkości i cały czas się przewala.
No właśnie widać tam, o jest.
Udało się. Ze złej strony próbowałem podczepić ogólnie. <laughs>
<laughs> No to...
Także się nie dziwię, że się nie chciała odczepić. No.
No to trochę takie... No, no weteran farminga.
Dziwne to było. Weteran farminga, ale jednak kosiarki Smash, no jednak zaskoczyła mnie, no. Cóż mogę więcej powiedzieć.
No, no troszeczkę, no to... No co?
O, lepiej trawę, a nie. Myślałem, że trawę lepiej widać, ale... Może dlatego, że jest dość pochmurno, mimo że pokazuje, że jest niby słonecznie, to jak sobie w niebo spojrzysz, to i tak jest pochmurnie, także no. Myślałem, że lepiej widać, ale no dalej tak słabo, no.
No niedobrze się okazuje widać.
Może po prostu ta trawa jaką, jakąś jakość ma złą. W sensie, że są różne rodzaje traw raczej, no to może ta jest jakaś inna tutaj na tej płaskiej mapie, no. Jak będziesz miał pełną przyczepę, to ja tam, to powiedz, ja tam ci podjadę na luzie.
Przyczepę czy zbiornik?
Zbiornik.
Dobra, ja tutaj nie umiem za bardzo kosić z pierwszej osoby, ale to teraz zrobię, żebyście nie patrzyli cały czas w sumie właśnie z trzeciej osoby, jak koszę. No, fajniej to wygląda.
Zatrzymaj się tak w połowie, bo będzie trzeba miniaturkę zrobić.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, myślę, że to pole dzisiaj na luzie uda nam się skosić mimo wszystko, to u ciebie.
Tak, bez problemu, przecież to jest malutkie pole. Dobra, już w sumie jeszcze nie jestem w połowie, ale no myślę, że jeszcze jeden pasek oprócz tego i będzie już połowa skoszona.
Pełny zbiornik? Pełny zbiornik będzie? Czy tam jeszcze daleko do pełnego zbiornika?
Nie, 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 dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć procent jest.
Oj, to spoko, to jeszcze dużo.
Teraz w sumie dwadzieścia siedem.
No i też się zastanawia...
Dobra, tutaj...
Sorry, że ci przerwałem.
No nie, mów, mów, mów.
E, Zastanawialiśmy się jeszcze z Xionem tutaj, co byśmy mogli robić na tej płaskiej mapie, no bo jednak to bez sensu, że y, cały czas, no głównie tutaj się to opiera na koszeniu tej trawy, no i też wspólnie doszliśmy do wniosku, że w przyszłym odcinku kupimy jakąś fabrykę po prostu, żeby tutaj cały czas no tej trawy nie kosić i żeby ona nie była tutaj no jedynym źródłem zarobku, no bo tak naprawdę głównie to dzięki trawie i miodom tutaj się, się utrzymujemy jakoś tutaj, zbieramy na te wszystkie maszyny i kombajn, który no niestety nie może być naszą własnością jeszcze, bo jest wypożyczony.
No dokładnie tak.
Ale myślę, że w przyszłości na luzie się uda go kupić.
No.
Postanowiliśmy, widzowie, że trochę wcześniej tutaj wysypiemy jednak, bo ta przyczepka ma naprawdę mało, a on raczej ten kombajn będzie miał full na tą przyczepkę. Dobra, stój.
Myślę, myślę, że tak.
I tyle?
Dobra, ta, no, wszystko.
A, to trzy tysiące litrów to mało. Miałeś.
A ile procent jest?
trzydzieści osiem tam było chyba. No czyli ona mieści z jakieś siedem tysięcy litrów około. Coś, coś takiego myślę.
No jak trzy tysiące było, no to... A miałeś trzydzieści osiem, no to dziesięć tysięcy bardziej niż siedem.
No to może. Tam nie patrzyłem, nie sprawdzałem, ile ona ma ogólnie pojemności. Może dziesięć tysięcy ma. Bo ona nie była powiększona, bo tam jeszcze miała opcję dwadzieścia tysięcy. No ale to, to nie brałem, bo tutaj raczej takich żniw no w przyszłym czasie no raczej nie będziemy robić. I postanowiłem jeszcze zdradzę widzom, że w następnym odcinku nie dość, że kupimy fabrykę, to jeszcze sobie kupimy, no nie kupimy, bardziej zrobimy nowe pole.
No raczej tak.
No bo tutaj na jednym to na pewno się tutaj nasze zmagania nie skończą, jeżeli chcemy zarobić tutaj pięćset tysięcy euro.
Dokładnie tak.
Mieliśmy pięćdziesiąt tysięcy, to chyba potrzebujemy tam dziesięć razy więcej, czy tam sto razy więcej. Nie wiem, czy dobrze mówię.
Ja też, ja też myślę, że będziemy mogli zrobić pole na jakiejś trawie, ale nie skoszonej, żebyśmy mieli lepsze te zbiory też.
O, no tak. I będzie się ogólnie łatwiej chyba robiło pole na nieskoszonej trawie.
Myślę, że jest taka szansa.
Może tych dziur nie będzie.
No zobaczymy.
To, co się zastanawialiśmy, od czego to jest, i to się okazuje, że to od koła.
Od koła z pługu, tak, no.
Nie.
Tam możesz już w sumie zgrabiać.
No, od koła pługu. Tak, tutaj jeszcze mam trochę do skoszenia. Także jeszcze trochę i będę mógł zgrabiać, myślę.
To jak ty zgrabisz, to ja w sumie tak na dobrą sprawę będę mógł belować.
No. Tak wiesz, żebyś, żeby po prostu nie dostarczać tylko i wyłącznie tego koszenia trawy, no bo to też, wiesz, nie ma sensu.
No wiem, wiem, wiem. Sobie tutaj zrobię takie...
Możesz tam jej wysypać, jak będziesz jechał, wysypać możesz. To ja od razu to odwiozę i zarobimy z tego. No bo rzepak to w sumie tylko dla świń by był. No ale na razie nie planujemy żadnych zwierząt tak naprawdę, na dobrą sprawę, bo i tak pierwszymi zwierzętami, no, no co jak co, nie oszukujmy się, ale będą kury, no.
No... No, jak będziemy mieli fabrykę już jakąś, a prawdopodobnie to będzie z ciastem jakimś, no to wtedy pewnie to zrobimy.
No, myślę, że następnym krokiem będą po prostu zwierzęta.
Albo szklarnię.
Po fabryce.
Myślę, że też dzisiaj możemy szklarnię.
O! O! Możemy szklarnię. Jeżeli nam wystarczy pieniędzy, to na, na spokojnie szklarnię możemy sobie kupić. Ja zobaczę, czy tutaj jest w ogóle, czy mamy dodatek tutaj na specjalne szklarnie. Bo są takie z grzybami i tak dalej, i tak dalej, ale to, to nieważne. Są szklarnie i teraz... Aha, one automatycznie, dobra. Zapomniałem, że w Farmingu dwadzieścia pięć są automatycznie dobre szklarnie. No i taka jedna szklarnia kosztuje osiemnaście tysięcy. Ona jest z grzybami.
Ale ona się bardzo szybko zwróci, bo myślę, że w następnym odcinku się może nawet dwukrotnie zmi- to zwrócić.
Mm.
Coś tak czuję. Bo te szklarnie to naprawdę to jest świetny sposób na zarobek.
No i tutaj mamy drugą. No i mamy dwie szklarnie i na to wydaliśmy no, no dość dużo pieniędzy, no ale mimo wszystko, no tak jak mówię, na razie inwestujemy, no ale potem mamy nadzieję, że się wszystko zwróci. I nawet, tak jak Xion wcześniej wspomniał, zwróci się nawet dwukrotnie, ale w moim przekonaniu zwróci się nawet i trzykrotnie. Oczywiście nie w jednym odcinku, ale z upływem czasu myślę, że może się nawet trzykrotnie zwrócić.
No z biegiem czasu to myślę, Mindhunter, że to się, to się zwróci, no... No zobaczymy też, jak długo to będziemy nagrywać, tak?
Pięciokrotnie.
Bo jeżeli tutaj będziemy chwilę grali, no to myślę, że to się naprawdę bardzo dobrze zwróci. I to będzie nasz jeden z lepszych zarobków.
No tak, bo myślę, że głównie, żeby zarobić, no właśnie na ta, w takich seriach tutaj też każdy taki film może być jak najbardziej dla was po prostu poradą dla osób, które no jeszcze nie poznały jakby tej mechaniki gry farminga, bo na przykład dopiero zaczęły się interesować od dwudziestki piątki, no to myślę, że tutaj najlepszym zarobkiem na płaskiej mapie będzie mimo wszystko szklarnie, y, jakieś zwierzęta pojedyncze, no i oczywiście, że fabryki, no.
Uj.
Cóż tutaj jeszcze można powiedzieć. O, widzę, że skończyłeś, bardzo szybko się z tym polem uwinąłeś.
No i jeżeli nie... Jeżeli, o, chciałem właśnie wsiąść, ale... Yy, no, żeby...
Spróbuj wsiąść tutaj do mnie, bo mam drugie siedzenie, może się uda.
Czekaj.
Tutaj musisz od lewej.
Od lewej? Czekaj. Gdzie jest lewa?
I co, da się?
Tu jest lewa. Nie, nie da się niestety.
Nie.
Trzeba na to mieć moda.
Nie ma.
Chyba.
Nie.
Wszystko z kombajnu.
Tak, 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 tak. O, tutaj widzę, że...
Podnieś sobie head tutaj.
Myślisz, żeby zwrócić ten... E, ten kombajn, czy nie?
Ja myślę, że możemy go zwrócić.
To ja już go zwrócę w sumie. Mm, nie, czekajcie, to nie tu jest. Ja nie umiem po prostu tymi... Wszyst- tymi po prostu maszynami tutaj teraz robić. I jeszcze header zwrócimy. Dobra, mamy wszystko.
Ciekawe, ile z tego rzepaku będzie tutaj.
No.
Myślę, że no trochę się uda zarobić.
I...
No z pięć, no niecałe pięć tysięcy myślę. Ale no i tak mimo wszystko, no... A jednak całe pięć tysięcy, nawet więcej. I popatrzcie, dziewięć tysięcy za sześćdziesiąt siedem procent przyczepy. Rzepak i soja to są najbardziej opłacalne uprawy. I wiesz, co ty możesz robić? Ja ci kupię kultywator. No i po prostu będziesz kultywatorował.
Nie, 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 ja chciałem kupić ten. Ja chciałem kupić na wodę.
Aha, tak.
E, tylko ja nie, tylko nie wiem, czy wypożyczyć.
Dokładnie. Bo tutaj niestety nie ma jeziora.
Tak, nie, e, tylko nie wiem, czy wypożyczyć. Yy, czy jakby ci, e, beczkę ciśnieniową na pe-, oj. Beczkę ciśnieniową na pewno musimy kupić. Więc ty w sumie możesz...
To prawda, z tym się zgodzę.
Ty się w sumie możesz zająć...
Ja tu będę zgrabiał, a ty kup po prostu tą beczkę i napełniaj szklarnię, no bo według mnie to jest po prostu najbardziej odpowiednie. Bo ty już tutaj pokazywałeś widzom, jak kosisz, także wiesz. No i zgrabiasz przy okazji, także wiesz.
No rozumiem.
Ja ogarnę dzisiaj trawę, bo mojego powa widzowie nie widzą, także wiesz, ty byś według mnie się mógł zająć na spokojnie
Tylko gdzie jest zbiornik na wodę?
szklarniami. Ja, ja kupię.
O, to jest zbiornik na wodę. Dobra, mam, mam, mam. Tylko gdzie ją teraz postawić?
Ja ci kupię beczkę. Ja ci, i to daj, ja, ja postawię.
E, dobra, to ty kupisz jeszcze... E, co kupisz?
Wszystko ci kupię, no. Wszystko kupię. Y, gdzie był ten zbiornik na wodę?
E, no, w zwierzętach? A nie, poczekaj. O to ci chodzi. E, je, wchodzisz w pierwszą zakładkę i na zbiorniki na sam dół schodzisz.
Widzę. No, mam już.
Postawiłem ci, koło szklarni go znajdziesz i ci kupię od razu beczkę ciśnień. Yy, ona będzie w zwierzętach.
Dobra. Tak, ona jest w zwierzętach. Ja już na, tą, na nią czekam.
Na pewno. Dobra. Yy, kupię ci... No wiesz co, ja ci wypożyczę troszkę większą. Mimo wszystko wypożyczę ci ją, bo lepiej większą niż mniejszą.
No to prawda.
A niestety no brakowało nam trochę, osiem tysięcy nam brakowało, żeby ją kupić. Ale myślę, że w następnym odcinku postaramy się no kupić po prostu tą beczkę ciśnień i też pojazdy, które mamy wypożyczone. No nie mówię o traktorach, bo traktory na pewno się nie zwrócą, ale
O kurde, wziąłem, wziąłem i e, z nawo-, czekaj, to jest z nawozem. E, nie. No tak, w sumie to jest z nawozem. Wziąłem i kołem od beczki ciśnieniowej wziąłem i
zahaczyłeś.
zahaczyłem i ją zebrałem ze sobą.
<laughs> Ja tutaj wszystko będę ogarniał, tylko ty tam ogarniesz sobie te beczki.
O no tak, bo tutaj jeszcze wodę, za wodę trzeba płacić.
O kurczę.
Nie pomyśleliśmy o tym.
Ale to jest, to jest według mnie, widzowie, to jest naprawdę bez sensu, bo no zobaczcie. Macie, kupiliście, wydaliście pieniądze na tą beczkę, no ale i tak musicie za wodę płacić. No i powiedzcie mi, jaki to ma sens, no. No te siedem tych, siedem przyjazdów raczej będziesz, będziesz miał git. Nawet jak napełnisz trochę, to i tak to się będzie robić. Ja włączę od razu tą produkcję w tych szklarniach.
Jest sześć tysięcy litrów. E, tylko w drugiej. W drugiej są tylko grzyby, czy, so, czy coś jeszcze? Tak, są tylko grzyby. Tylko zastanawiam się co, chyba enoki, bo wszystko z tym można robić. Znaczy jest najdroższa enoki.
No ale może, możemy to sprzedać, no i tak zarobiliśmy dużo, no wiesz. Więc y, lepiej, żebyśmy po prostu na razie wszystko sprzedawali, a potem się zastanowimy, co dalej po prostu robić z przetworami, no które tak naprawdę zostaną tutaj wyprodukowane.
No dokładnie, dokładnie. I jeżeli jesteście takimi początkującymi w farmingu, ostatnio sobie, ojej, ostatnio sobie kupiłem magazyn z Farminga Simulator który posiadał całą listę produkcji. Jeżeli macie fabryki, co możecie gdzie dać i co z tego zrobicie. Na przykład jak kupicie sobie daną fabrykę i tam dacie truskawki na przykład, to wam się zrobi ciasto jakieś. Albo na przykład jak macie jakąś tam pszenicę i macie fabrykę, to wtedy możecie zrobić na przykład chleb. Tylko musicie oczywiście dołożyć jeszcze tam różne mąki, nie mąki i różne takie bzdety. Dobra, no to ja tutaj wszystko zrobiłem. Tylko teraz wszystkie są już napełnione, jest tylko ta duż-, większa szklarnia z różnymi tutaj pomidorami i innymi jakimiś warzywami.
Wszystkie są już napełnione?
Jest nie w połowie, no ale no nie będziemy, bo jeszcze musimy tak naprawdę, byśmy musieli jeszcze dwa razy albo nawet trzy razy napełniać, a to by było, to by było...
A zobacz, czy miody są. Bo może wtedy będziemy, z- bo może wtedy zbierzemy, także zobacz, czy miody są.
Nie, miodów na razie nie ma.
Za, możemy poczekać, sprzedamy belki, musimy tylko poczekać dwadzieścia cztery godziny na fermentację i wtedy możemy, możemy wtedy zarobić coś też sporo.
Jest fermentacja.
I poza odcinkiem sobie napełnimy wtedy.
No to dobra, no to ja już tam jadę do ciebie z Waltrą i tam będę owijał nie w bawełnę, ale tym razem belki z trawy.
No, tym razem tak. No i myślę, że ta fermentacja, no jednak mm, dużo więcej się zarobi z tej fermentacji niż jak tak od razu się sprzeda.
Jeszcze nam się by tutaj przydał w sumie, przydałby nam, przydałaby się nam jeszcze mm,
Zgraby, yy, przetrząsacz.
e, też, tak? Ale najbardziej by nam się przydała przyczepa z autoloadem.
No to nie ma problemu, możemy oczywiście pobrać. A jeżeli widzowie jesteście ciekawi, jak, na jakich modach gramy, wszystkie, link, wszystkie linki do modów znajdziecie właśnie w opisie filmu.
Poczekajcie, bo tu się nie chce coś owijać.
Aha, wiem! Daj, bo się skończyła ta folia.
Pierwsza się skończyła, ale e, jeszcze jest jedna.
Nie! Okej. Proszę bardzo, masz już uzupełnione. Jak się skończy, klikasz R i tyle. I klikasz OK.
Dobra. Bierzemy sobie tutaj kolejną belę. Jak widzicie, tutaj Mindhunter przed chwilą tutaj ogarnął z...
Napełniłem.
napełnił tą owijarkę, to chyba tak, to jest chyba owijarka do bel.
Tak, to jest owijarka do bel, dokładnie.
I tutaj już robi kolejną belę. Ma tutaj są, jeszcze są, tutaj są dwie, a tam jeszcze jedna, więc no, no, no będzie zaroba z tego.
No będzie dużo zarobku, to prawda.
Następnym razem myślę, że trzeba kupić czarną folię, bo ona dużo lepiej wygląda.
Dokładnie, bo lepiej to wygląda. To się to widzowie wiecie, to nie chodzi o wygląd, nie? Ale no mimo wszystko jednak jakiś tam, jakąś tą część gospodarstwa stanowi, no a mimo wszystko, że jednak to nie jest jakoś super droższe, bo tam chyba o dwieście euro, czy jakoś tak, no to wiecie, można sobie na takie, na taki wydatek pozwolić, no tutaj, wiecie, no. Na spokojnie myślę, że to się da ogarnąć.
Jeżeli macie pomysły na jakieś, tak, jeżeli macie jakieś pomysły na mody różne, które byście chcieli zobaczyć w tej serii, to piszcie w komentarzach. To zobacz, to pomyślimy nad takimi modami, czy one nam polepszą tą rozgrywkę,
Tam zepsują.
czy zepsują, no.
No bo na przykład jakichś nierealnych typu, no nie wiem, co tutaj by można było dać. No jakieś po prostu tak nierealne mody, na przykład, że jeden header, który ma rozmiar, nie wiem, cztery i trzy metra kosi nagle całe pole. No to takich modów to na pewno nie dodamy. Bo też nie chodzi o to, no może i nie gramy jakoś super realnie, no ale to na pewno nie chodzi o to, żeby ta rozgrywka była na maksa nierealna. O to właśnie chodzi, żeby tutaj też jakiś tam realizm, no ewentualnie, no wy-, występował w niektórych częściach.
My tutaj, my tutaj korzystamy tylko z super siły, ale jeżeli jak, ale jeżeli chodzi o jakieś mody nierealne, to tak jak Mindhunter powiedział, nie będziemy takich pobierać, bo to po prostu nie ma sensu, by za szybko się skończyła seria, a wam by to nie sprawiło takiego fanu.
No i też, y, nie piszcie na przykład jakichś super realnych też modów, na przykład jak Simple I C, no bo no Simple I C, no ciężko by było dodać, naprawdę, no, no po prostu by się trzeba było namęczyć, yy, w ogóle dodając to do Farminga dwadzieścia pięć. Yy, no ale też po prostu no dla was to by nie było po prostu dobre, no bo jakbyście wy chcieli pobrać sobie takiego moda, no to wiecie, no.
No, nie byłoby to jakieś fajne.
Dokładnie tak. Trzeba na pewno pobrać moda na bele zaokrąglone. No dokładnie, tylko tutaj, tylko tutaj ustaw, co ma y, rosnąć.
Tak mi się wydaje. Już ustawiam, no.
I w, dru- i w drugiej, no to to, to Elnoki to się nazywało? Ta, Enoki, no.
Ej, poczekaj. Aha, ja nie umiem, nie mogę ustawiać, nie mam uprawnień.
Jak nie masz uprawnień, jak?
A mam, dobra.
To ja tam idę ustawić Enoki, bo jest...
Już.
Ty, bo za wszystko jest tyle samo, a za Enoki jest no z pięćdziesiąt więcej, więc ja już tutaj daję Enoki, aktywuję i tutaj nasze Enoki rosną. No to, no dla mnie to ślicznie wygląda. On, o, widzieliście, jak to po prostu urosło teraz.
No, u mnie to lepiej wygląda, bo u mnie tutaj wszystko jest kolorowe. A tam u ciebie, no to wiesz, no.
A, bo ty tu parę ustawiłeś?
Wszystko jest.
Nie.
Tak, ja wszystko ustawiłem, bo wiesz, im więcej, tym lepiej.
A.
Mimo że więcej wody zeżrę, no to wiesz, i to i tak jest to git. Ale ładnie tutaj sałata w ogóle wy... A nie, nie, to nie jest sałata, to jest cebula chyba. Nie, to też nie jest cebula. Czekajcie, co to może być? Kapusta pekińska, no tak, kapusta pekińska, bardzo ładnie wygląda.
An. Myślę, że to, to jest myśl, to jest myślę bardziej kapusta pekińska.
To co?
Zobacz. To może jest to, to, to może to jest to chili.
A tak.
Nie wiem, napiszcie.
Nie, bo patrz, chili jest tutaj, chili jest tutaj, zobacz.
O, faktycznie, no. No czekaj, to...
To, to, to jest sałata albo to jest...
To jest sałata, tu jest kapusta, tu są truskawki, tu jest... Co tu jest?
To co to jest?
To, to jest cebulka, jest czosnek. Nie, czosnek jest...
Może być czosnek.
Nie, bo czosnek jest tutaj.
Czosnek jest tu. <laughs> No to nie wiem, no. Może to by po prostu jest jakaś zdeformowana sałata, no nie wiadomo.
<laughs>
Chodź. Bo ja ci tutaj zamykam już.
Albo po prostu... No, zamykaj.
No to...
No a my dziękujemy za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku z tej serii. Oczywiście za tydzień. I tutaj sobie skaczemy.
Piruety na koniec, na pożegnanie.
No, dokładnie, więc widzimy się za tydzień. No i
No i trzymajcie się, cześć.
do widzenia.